Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym chciałem poruszyć tutaj a, temat, który trochę nurtuje mnie jako, jako agenta nieruchomości, a mianowicie kwestię nazewnictwa, e, nazewnictwa nieruchomości na portalach społecznościowych. A poruszę tutaj trzy takie główne słowa, które mnie osobiście strasznie, strasznie denerwują. A pierwszym z nich, pewnie się z nim spotkaliście, jest apartament, drugim będzie penthouse, a no i trzecim loggia. Generalnie są to trzy słowa, które są w mojej opinii bardzo mocno nadużywane na portalach społecznościowych i mam takie trochę wrażenie, że na przykład na przykładzie Krakowa no nie ma już zwykłych mieszkań. Mamy wszędzie apartamenty a, i no nic innego się właściwie nie buduje. Dlatego chciałbym też znać wasze zdanie, co na ten temat sądzicie. Czy właśnie na rynku mamy trochę przesyt apartamentów, penthouse'ów, loggi, wiecie, tego typu, a, tego typu nieruchomości. Zacznę od, od, od pierwszego słowa, czyli od apartamentu. Kiedy wchodzicie na portale społecznościowe i staracie się znaleźć jakiekolwiek mieszkanie dla siebie, no to niestety w większości spotkacie tylko i wyłącznie apartamenty. Niezależnie od tego oczywiście, jak one wyglądają, ponieważ no apartament wiadomo, on powinien coś spełniać, coś sobą reprezentować, ponieważ jakby apartament to jest taka nieruchomość, jaką raczej chcielibyśmy po prostu mieć, dążyć do takiej, do takiej nieruchomości, tak? Aby była ona w wysokim standardzie, najlepiej na jakimś kameralnym, ogrodzonym osiedlu, z ochroną, konsjerżem, wysoka jakość wykończenia a części wspólnych, no i generalnie duży metraż. Ja tak przynajmniej rozumiem tutaj a, słowo apartament. Natomiast e, duża część internautów, mogę tak to nazwać, a niestety odbiera to zupełnie inaczej. A z mojego doświadczenia e, spotkałem się z bardzo dużą ilością klientów już w ich nieruchomości, gdzie no, musiałem troszkę zmienić swój język, tak, swoje wysławianie się a właśnie o ten kluczowy apartament. To znaczy, przychodziłem na przykład na mieszkanie, które powiedzmy było w budynku z lat dwa tysiące piątego, remont widziało <laughs> dokładnie wtedy, a, i właściciele byli przekonani, że sprzedają apartament, tak? No nie do końca, tak? No bo jakby wychodząc z tego, z tej nieruchomości, jedyne co spotykaliśmy, no to generalnie, no generalnie klatkę schodową, która trochę już pachniała rosołem, generalnie była żółta, windy, no ewidentnie ktoś sympatyzował z jakimś klubem, więc to musiał oczywiście, wiecie, napisać w tej windzie i takie, takie wrażenie dosyć mieszane, tak? Nie jest to apartament, a na spotkaniu, no niestety musiałem mówić, wiecie, no bardzo ładny apartament, tak? Albo już, już oczywiście z doświadczeniem coraz bardziej starałem się to jednak sprowadzać na ziemię, nazywać to po prostu zwykłym mieszkaniem, ewentualnie gdzieś po środku nazywać to nieruchomością. Natomiast słowo samo apartament raczej myślę tak samo jak i wy, powinno coś sobą reprezentować. Tak, czyli powiedzmy duże przestrzenie, nowoczesne, nawet nie tyle co nowoczesne, ale wysoka jakość właśnie wykończenia części wspólnych, samego budynku, takie rzeczy jak na przykład ochrona, jak monitoring, żeby chociaż był tam, a czy jakieś części typu siłownia, basen, to już naprawdę podnosi tylko standard takiego apartamentu. Natomiast coś, co powiedzmy jest zwykłe, dostępne, no nie do końca, nie do końca, nie do końca powinniśmy nazwać to apartamentem. Tutaj też taką jedną adnotację dam odnośnie samych apartamentów, to znaczy coś, co mnie osobiście bardzo bawi, to znaczy mini albo mikro apartamenty. Kurczę, <laughs> jakby mini apartament to nie jest, to w ogóle jest dla mnie jakieś dziwne połączenie słów. No nie ukrywajmy, ale czy dorobkiem mojego życia na przykład chciałbym, żeby było właśnie kupno mini apartamentu, czegoś, co ma piętnaście czy dwadzieścia pięć metrów? No nie, no nie, nie do końca. W Krakowie wiele jest ogłoszeń, wiele jest banerów, które zajmują, które zachęcają ciebie jako kupującego, abyś kupił z nimi mikroapartament. Kurczę, piętnaście metrów, dwadzieścia metrów, dwadzieścia pięć. A to jest dla mnie niesamowite. W ogóle połączenie słów mikro i apartament. Wow, nie wiem, kto to wymyślił, ale naprawdę mamy tak bardzo ładny język, że możemy użyć innych stwierdzeń, typu przytulna, przytulne studio, przytulne małe mieszkanie w centrum miasta, cokolwiek. Możemy stworzyć naprawdę bardzo ładny tytuł do sprzedawania inwestycji albo mikroapartamentu. Natomiast cóż, to przynajmniej mnie bardzo kłuje w oczy, kiedy wchodzę na portale lub kiedy po prostu przejeżdżam przez miasto i no niestety mam trochę takie zboczenie, że jednak obserwuję wszystkie inwestycje, które się gdzieś budują, no bo po prostu to lubię i taka jest moja praca. I strasznie mnie to razi w oczy. Także apartament to jest pierwsza rzecz. Drugim słowem, który też jest bardzo, bardzo nadużywany, to jest sytuacja, w której a, mamy nieruchomość, która ma więcej niż dwa sześćdziesiąt pięć wysokości, a w sensie pomieszczenia wewnątrz, a, i nazywamy coś takiego penthouse'em. Wiecie, wchodzimy do mieszkania, to są złote przykłady typu właśnie wspomniany mikroapartament, który jest jednocześnie jeszcze penthouse'em, a wchodzimy do dwudziestopięciometrowej kawalerki, która ma powiedzmy trzy metry wysokości. Wow, fajnie, no bo wysoko, no ale błagam, nie nazywajmy tego penthouse'em. Tak, penthouse powinien być powiedzmy na ostatnim piętrze, powinien być znowu reprezentacyjną nieruchomością, a docelowo z dużą ilością prześwie-, prześwietleń, A dobrze nasłoneczniony. A i tak samo powinno to być coś w wysokim standardzie albo postindustrialne. Wiecie, w ten sposób rozumiemy to słowo penthouse. Natomiast jeżeli ktoś nazywa kawalerkę albo cokolwiek, no nie musi być kawalerka, ale coś, co ma, nie wiem, dwa dziewięćdziesiąt wysokości, nazywa penthouse'em, a mieszkanie, nie wiem, jest na pierwszym piętrze w bloku z dwutysięcznych lat, no to znowu nie do końca, nie? To jakby się nie trzyma kupy. A takich ogłoszeń też spotkałem ostatnim razem e, trochę na portalach. Hitem dla mnie była e, kawalerka, która była na, na portalach z nieruchomościami. A są takie grupy, wiecie, na Facebooku, gdzie ludzie e, starają się wrzucić ofertę, żeby osoby prywatne gdzieś tam a, zobaczyły tą nieruchomość i tak dalej, i tak dalej. Po prostu grupy na Facebooku. A, i było właśnie mieszkanie, które miało piętnaście ich z hakiem metra kwadratowego, miało trzy metry wysokości i od razu na wstępie penthouse. Penthouse na parterze. Kurde. Trochę, trochę to się nie trzyma kupy. Także kolejnym właśnie takim słowem dla mnie najbardziej spaczonym jest penthouse, a, bo znowu wchodzimy na portale i w mojej opinii, a kurczę, no w Krakowie nie ma niczego innego niż apartamenty i penthouse'y nagle. No i słowem trzecim, które jest dla mnie po prostu kwintesencją, raz spotkałem się z czymś, co po prostu było dla mnie no, nie do przejścia, tak? To znaczy mikroapartament z loggią. Wszystko byłoby fajnie, gdyby nie było to mieszkanie w wielkiej płycie z balkonem, który po prostu jest zabudowany. Generalnie loggia, tak? Czyli ta część taka dodatkowa, która, e, która niestety na, na nasze polskie realia po prostu jest zabudowanym balkonem, a, i najczęściej w wielkopłytowcu. Loggia, cóż, no, każdy chyba by chciał mieć powiedzmy taką część dodatkową mieszkania, gdzie powiedzmy jest fajne przeszklenie, zabudowanie i tak dalej. I tak samo w, powiedzmy w nowym budynku. No takie części, części są naprawdę przyjemne, tak? Jeżeli powiedzmy wchodzimy na nieruchomość, która faktycznie taką prawdziwą loggię ma. Natomiast jeżeli wchodzimy, niestety to przykład, który też samemu przerabiałem, a do mieszkania z wielkiej płyty na czwartym piętrze bez windy i ktoś ma zabudowany balkon i mówi: co pan sądzi o cenie tego apartamentu z, z loggią? Czy ona pod, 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 podbija tą cenę, panie Robercie? No i w tym momencie, wiecie, no już mamy dwie rzeczy, przez które mi się otwiera nóż w, nóż w kieszeni, a, które chciałbym wypomnąć, ale co mi pozostaje innego powiedzieć, jak no nie no, zabudowa balkonu to nie jest do końca coś, co aż tak super podnosi cenę nieruch- tej nieruchomości, tak? Generalnie mamy na rynku nieruchomości ten problem, że faktycznie to nazewnictwo jest strasznie nadszarpywane. Po prostu. Apartament, penthouse, loggia, wysoki standard. A słowo wysoki standard to, to jest coś ponadprogramowego, co nie wspomniałem na samym początku, ale słowo wysoki standard jest tak ogólną rzeczą rozumianą przez ludzi, a, Że to chyba wy musicie mi napisać w komentarzach, z czym się po prostu spotkaliście, bo wysoki standard niestety też bardzo ob- obrywa. To jest bardzo kwestia, to jest pojęcie względne na portalach nieruchomo- z nieruchomościami, co jest wysokim standardem. Ja po prostu wielokrotnie, ale to wielokrotnie spotykam się z czymś takim, że jeśli ktoś do mnie pisze, że ma mieszkanie w bardzo wysokim standardzie, okej, poczekam, aż mi wyśle zdjęcia, albo przynajmniej zobaczę na żywo tą nieruchomość. Bo naprawdę jakby te nieruchomości są po prostu wtedy różne. I takich historii mogę przytaczać tak naprawdę bez, bez końca. Do Was tak naprawdę chciałbym kierować tylko pytanie, czy Wy też się z tym spotykacie, czy tylko mnie to po prostu rusza, ponieważ siedzę w tym biznesie. Albo też jakie są Wasze najczęstsze albo naj, najśmieszniejsze po prostu nazewnictwa nieruchomości i co one sobą reprezentowały, bo to mnie po prostu bardzo ciekawi. Także dzięki za wysłanie kolejnego odcinka, no i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Jeżeli Wam się podoba taka treść, taka forma a rozmowy o nieruchomości, to po prostu śledźcie kanał. No i co? Do zobaczenia.